Festiwal jest takim miejscem i okazją spotkania różnych środowisk związanych z katolicką nauką społeczną, od przedsiębiorców, przez działaczy społecznych, polityków, po wykładowców akademickich. To są wspólne przedsięwzięcia, to są nawiązane znajomości, to są współprace pomiędzy instytucjami.
Dzięki temu, że możemy się spotkać z ludźmi, którzy nie zawsze myślą dokładnie tak samo jak my, znaczy nie zawsze się zgadzają z nauczaniem Kościoła, to możemy wyłożyć swoje także argumenty.
Katolicka Nauka Społeczna zwraca uwagę na godność człowieka pracy. Warto tutaj by było zwrócić uwagę na kwestię godziwej zapłaty, kwestia partycypacji, czy zasada pomocniczości, czy dobra wspólnego.
Te zasady na pewno nie wykluczają możliwości skutecznego działania w biznesie, a przy znajomości tych zasad zdecydowanie głębiej możemy patrzeć w dalszą perspektywę niż tylko i wyłącznie doraźny cel osiągania konkretnych wyników ekonomicznych. Katolicka nauka społeczna daje szansę również rozwoju w biznesie osobowości człowieka.
Dzisiaj na to pytanie, jakiego pracownika chce zatrudnić pracodawca, odpowiedział festiwal. Potrzebujemy ludzi uczciwych, chętnych do angażowania się do uczciwej pracy, którzy bardzo poważnie będą traktowali swoje obowiązki zawodowe, rodzinne, społeczne.
Myślę, że jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby zacząć mówić poważnie, jakiej chcemy młodzieży, jakiego chcemy wychowania w ogóle w szkole. Nie jest to łatwe zadanie. Trzeba byłoby takiego sporego spotkania i rozmowy, wręcz debaty społecznej o tym, jakie są oczekiwania co do młodzieży, a to wszystko w bardzo pięknym kontekście przyszłości państwa polskiego, przyszłości narodu.
Młodym katolicką naukę społeczną trzeba mniej więcej tak prezentować jak starym oraz ludziom w średnim wieku, czyli z przekonaniem. Ludzie rzadko kiedy przybierają pewną tożsamość, dlatego że przeczytali dużo książek. Na ogół przybierają tożsamość dlatego, że poznali wartościowych ludzi, którzy ich ukształtowali. Z młodymi jest tak samo.
Kiedy zaczynam nowy biznes, wyciągam najprościej, co się tylko można sobie wyobrazić, czyli kartkę papieru. I wymyślam sobie, jakie dobro poprzez to narzędzie w postaci tego biznesu chcę zrobić. I jeżeli później w trakcie tego biznesu, robienia tego biznesu pojawiają się cyfry, pojawiają się zyski, to ciągle mamy tą karteczkę. I choćby ona nam uwierała, to my ją ciągle mamy. Jak nawet jej nie mamy, to mamy ją w głowie. I bardzo ciężko jest w trakcie zarabiania, w trakcie osiągania zysku nie przypomnieć sobie o tym, po co myśmy to zakładali.
Kościół mógłby nas, przedsiębiorców, uczyć, zachęcać, popychać do tego, żeby dzielić się wypracowanymi zyskami z potrzebującymi, uczyć nas Hojności, uczyć nas dobroczynności. Myślę, że to jest coś, czego ciągle w naszej polskiej przedsiębiorczości jest bardzo mało.
Zatrudniłem osobę, która w imieniu firmy i moim czyni dobro. Z jednej strony zwracają się do tej osoby instytucje oraz osoby fizyczne, które potrzebują pomocy. Z drugiej strony poszukujemy takich firm czy też osób, które mogą pomóc. Jako przedsiębiorca liczę stopę zwrotu, czyli mówiąc krótko, inwestuję w tą osobę i okazuje się, że ilość dobra wytworzonego przez tą osobę jest wielokrotnie wyższa niż inwestycja, którą poczyniłem.
Innanzitutto dalla partecipazione a questo convegno si vede che è un tema molto interessante, quello scelto per quest'anno. Per me è una gioia poter venire all'inaugurazione di questo congresso, è il terzo anno che volentieri vengo per sostenere questa iniziativa, perché la fede va vissuta e la persona che si dice cattolica deve testimoniarla nella vita. Perciò sono qui per incoraggiare questa iniziativa voluta da questa società Civitas Christiana, perché possa portare i frutti ed essere segno della presenza della Chiesa nei vari settori, in particolare come si sta discutendo in questo convegno, quello della educazione.